Dzień dobry Państwu, kochani moi. Ja to krótko i na temat w sprawie riposty do riposty. Ja tu się nie będę z tobą ceregielił. Panie Krzysztofie, panie prezydencie śmietników. I zacznę tak, ty ogonie brudny świński, ty się w wannie mył. Śmiechu warte, jak ty się w wannie mył. Ta twoja wanna to przypominała, wiesz co? Oborę. Oborę była taka brudna, że tam było 2 metry brudu na tej wannie. Tam, żebyś ty wlazł do tej wanny, to by ty już z tej wanny nie wylazł, bo tam nie wiem, co ty tam mył w tej wannie. Sam to się ty na pewno nie mył, chyba ty prosiaki tam mył w tej wannie, a nie siebie samego, bo ta wanna, to ja widziałem, to ona była tak zarośnięta brudem i zasyfiona, tak jak ten kibel twój zasrany, o którym tak wspominasz i tak się szczycisz tym kiblem. Piękna biała deska, a na nim czarne, brązowe gówno i dookoła, i papiery poobklejane. No tak to było i tak samo ta twoja wanna, także taki z ciebie czyścioszek. No jak ty się w takiej wannie mył, to i ty taki czysty wychodził z tej wanny. Śmiechu warte. Po prostu, no brak mi słów. Ty w wannie się mył. Ja cię nie widział w wannie, tą wannę widział, to ona nadawała się, wiesz, do mycia świń. O, tyle powiem, które hodowałeś. Kolejna sprawa to jest piec. Ty mówisz, ja budowlaniec wielki. Może ja nie wielki budowlaniec, bo ze mnie wielki budowlaniec nie jest, bo ja nie jestem wielkiego wzrostu, ale zapomniałeś, baranie łbie, jak ci piec naprawiałem, bo ty sam nie dał rady. Ty mówisz, że ty nie chcesz robić, ale żeby ktoś za ciebie zrobił. Pamiętasz, jak ci kafelki murowałem? Do tej pory te kafelki się trzymają, wmurowane. Tak. I co ty na ten temat powiesz? Zapomniał już, jak ja kafelki ci w piecowe wmurowywał, bo ty sam nie dał rady. Jak ja cię po schodach cię prowadzał do Carrefoura, bo ty wleźć sam nie dał rady, to też zapomniał. Zapomniał takie rzeczy. Oj, ty, Krzysztof, krótką pamięć masz do dobrych rzeczy, za to do złych to doskonałą i do mitomańskich to już perfekcyjną masz pamięć. Co do Staśka, no to tak prawda, no zgadza się, to była niewidoma kobieta, ale jakim trzeba być podłym warchlakiem i świniakiem, żeby potwierdzać jeszcze teraz u siebie na tym filmie, na tej swojej ripoście, że ty dla niewidomej nie chciał pomagać, że ty nie chciał jej pomagać zakupów wnosić. A zakupy, jeżeli już to robili, to robili synowie Staśka, bo ja byłem tego świadkiem i tak dalej, i tak dalej. Może mówisz, że ty w mieszkaniu moim był. No ja nie wiem, w którym ty mieszkaniu był, ile ty pokoi widział, bo ty sam nie wiesz, ile tych pokoi widział. Może ty nie był w moim mieszkaniu, tylko może ty w oborze gdzieś był. Ja tam nie mieszkam, mnie tam nie było, ty nie był w żadnym moim mieszkaniu, bo ty nawet nie wiesz, ile tam jest pokoi. Czy łazienka jest wspólna, czy oddzielna od kibla.
Nic nie wiesz, nic nie wiesz, więc cały czas mitomanisz, mitomanisz. Moja matka cię nie znosi. Zrozum to wreszcie. Twoje mitomańskie wysrywy na temat nadal jeszcze raz powtarzam, kwiatów, obiadów, sranów, gotowań i tak dalej. Człowieku, ty żeś nas podpierdalał, biegał jak konfident, jak konfitura. Zażygana konfitura, zasrana ob ściana. Biegałeś z donosikami na ten eternit, które i tak cię wyśmiali i nie przyjęli, bo tak jak czytałeś sam teraz osobiście, do 2032 roku jest obowiązek, więc jak cię moja mama miała lubić? Jak ty żeś donosy na nas pisał? Na nią przede wszystkim, bo to jej mieszkanie było, nie moje. Boże, czy ty naprawdę musisz tak mitomanić? Ty weź się, Krzysiek, kurwa, nabierz tabletków tych. Nie za dużo tylko, żebyś nie przesadził, ale weź mu, Aaron, ty kup tabletki, wiesz co, od czego? Od pamięci, od przywracania pamięci. Jakieś tabletki od przywracania pamięci i od mitomanii. Bo takie może tabletki będą od mitomanii, to on przestanie mitomanić, to on nie będzie już takich bzdur opowiadał, bo takie bzdury i wysrywy, jakie on gada, no to potem faktycznie ludzie się śmieją. Mówisz tu, związku mojego się czepiasz jeszcze w dodatku, związku, a co cię grubasie, właściwie to już nie grubasie, co cię obwisło skóry cycaty, co cię obchodzi mój związek, jaki on jest. Ty trzeba było swój związek partnerski najpierw zaobrączkować z Suchym, z majorem trzeba było wziąć ślub, jak para małżeńska, jak się należy. A ty do mnie się czepiasz. Ty swojego trzeba było pilnować, a nie mojego. No i ostatnia rzecz, te picie, no już picie w tym, picie kurna w twojej kuchni, gdzie ona była zapierdolona wszystkimi śmieciami, brudami i zgniłym jedzeniem, które przynosiłeś i przynosiłeś i kumulowałeś i kumulowałeś. Tam w tej kuchni miejsca nie było. To nawet Aaron może potwierdzić, że tam w kuchni miejsca nie było, żeby stanąć. A co dopiero tam spożywać alkohol przy nie. A z tym spożywaniem to też przesadzasz, bo <laughs> ja nie wiem, czy ty pamiętasz, ale ja bym odesłał tu link dałbym do jakiego, do... Nie mogę tego zrobić, bo zaraz mi posądzą, że ja tutaj współpracuję. Ale jak ktoś jest bystry, <laughs> to wyluka, gdzie znaleźć twoją kompilację twojego picia i palenia. Ty nie palił od maleńkości, do śmiechu warte.
A to co teraz było? To ja to ciągał tego papierosa. A może to nie był papieros? To cygaro może było, ale to nie zmienia faktu, że to było palenie. Więc przestań ty już mitomanić, przestań gadać. Brudasem się urodziłeś, brudasem umrzesz. Nie zmieni to nic, ani wanna, ani prysznic, ani cokolwiek, jakieś detergenty, bo jesteś brudnym, starym, śmierdzącym leniem, który jeszcze w dodatku mitomani na wszelkie różne sposoby i ma wszędzie znajomości, których w ogóle nigdy, nigdzie nie widać. Także ja już mam, no to wszystko. Ja już tu nie muszę więcej nic ci dopowiadać, bo piliśmy, jeszcze raz powtarzam, piliśmy. Jeżeli piliśmy piwerko, bo wódeczki my nie mieliśmy, to ty żeś miał wódeczkę. A ja wiem nawet, jaką wódeczkę ty kupowałeś, jaką lubiłeś. A lubisz likiery. Aha, i co? Nieprawda, że likiery lubiłeś? Wiśniowe. A jak nie stać było na lubelską wiśnióweczkę, to się kupiwało wiśnióweczkę za 5 złotych. I stąd ty znasz te ceny tych winek. Skąd ty to wiesz? Bo ja teraz sobie przypomniałem, przecież ty pił te nawet tanie wina. Nie wiem, ja ci ich nie przynosił, ale ktoś ci je kurwa dawał. Czy kupował, czy ty sam kupował. Ty stąd znasz te ceny tych winek tanich, bo ty jak nie miał na lubelską wiśniówkę, a lubiłeś ją, ja pamiętam, że lubiłeś, to ty kupował te tańsze. Te tańsze. A my z majorem piwkowali. My z majorem mieliśmy piwko, proszę pana, do którego ty zawsze zaglądałeś. Jeszcze szlugi od nas wyciągałeś. Dlaczego major mówił na ciebie wyrwij kufel? Bo ty szlugi wyciągał od niego cały czas. Raz czy dwa razy nawet papierosy kupiłeś, to tego też nie powiesz. A po co ty papierosy kupował? Skąd ty papierosy miał? No może to wytłumaczysz. Skąd ty papierosy miał, jak ty mnie raz czy dwa częstował? No ja cię częstował wielokrotnie. I ty palił wielokrotnie. Tylko mówię, ja nie mogę tutaj tego linku podać, bo zaraz powiedzą, że współpraca, ale jest kompilacja. Może Aaron Bystrzejszy to znajdzie kompilację twojego picia i palenia i tam możesz obejrzeć ten film i zaraz powiesz, że zmontowany, ale to chyba ty jesteś bardzo mocno zmontowany z nie wiadomo jakich materiałów, no bo innego tu rozwiązania nie ma. No. Ja nie wiem, jak ty był w moim mieszkaniu, bo ja już myślę, może ja nie do tego mieszkania przyjeżdżam do Białegostoku, może to nie te mieszkanie, jak tam, nie wiadomo, czy tam dwa pokoje, czy cztery, czy sześć, czy osiem, bo ty powiedzieć nie możesz, bo to tajemnica i w ogóle.
Przestań ty kręcić, ty stary dziadzie jeden. Przestań ty już kręcić, przestań ty już wymyślać jakieś rzeczy, bo to po prostu no przechodzi ludzkie pojęcie no i trzeba będzie cię wysłać znowu na badania do Choroszczy. Tak jak już byłeś, no. Do Choroszczy na badania. No bo nie ma innego wyjścia. I to tyle ja mam do powiedzenia.